Szczęście zaczyna się od ciebie, nie od twojego partnera, nie od twojej pracy, nie od sytuacji, która kiedyś tam wreszcie się poprawi. I wiem, że to zdanie bywa trudne. Czasami może być niewygodne, bo przez większość życia uczono nas czegoś zupełnie innego, że szczęście przyjdzie wtedy, gdy ktoś nas w końcu wybierze, gdy ktoś się zmieni, gdy coś tam się ułoży, kiedy okoliczności będą bardziej sprzyjające, kiedy życie przestanie stawać okoniem, stawiać opór. A prawda jest znacznie prostsza i jednocześnie znacznie bardziej wymagająca w jednym punkcie. Świat nie jest źródłem twojego szczęścia. Świat jest odpowiedzią. To jest mechanizm, o którym mówi psychologia, neurobiologia, Neville Goddard i każde dojrzałe nauczanie o świadomości. Zewnętrzne wydarzenia nie tworzą twojego stanu. One go odzwierciedlają. Jeżeli szczęście odkładasz na moment, w którym coś się zmieni, to żyjesz w trybie czekania. A czekanie ma bardzo konkretną częstotliwość braku. To jest sygnał wysyłany do świata, że jeszcze nie teraz. I świat odpowiada dokładnie tym samym. Witam Cię w podcaście pozytywnym. Ja jestem Agnieszka. Wiele osób mówi, ale jak mam być szczęśliwy, skoro ona mnie nie słucha, skoro ona mnie nie kocha, skoro on mnie nie wybiera? Jak mam być spokojna, skoro moja praca mnie wypala, doprowadza do szału? Jak mam czuć radość, jak to życie jest takie, jakie jest? I to są bardzo dobre ludzkie pytania, tylko że one zakładają jedno nieporozumienie. Zakładają, że szczęście jest reakcją, a ono nigdy nią nie było. Neville Goddard mówił, że świadomość jest jedyną rzeczywistością, nie wydarzenie i nie osoba i nie okoliczności, ale stan wewnętrzny, bo on zawsze wyprzedza formę. To, co widzisz w relacjach, w pracy, w codzienności, jest opóźnionym echem tego, co nosisz w sobie jako twoje dominujące nastawienie. Nie jednorazową myśl, nie taką afirmację, którą sobie powtarzasz co godzinę albo, nie wiem, trzy razy dziennie. Tylko stan, w którym jesteś, w którym żyjesz na co dzień. I jeżeli w środku jest napięcie, to świat pokaże powody do napięcia. Jeżeli w środku jest brak, to pojawią się sytuacje, które ten brak ci potwierdzą. Jeżeli w środku jest ciągłe zaraz, jeszcze za chwilę, jak coś się zmieni, to życie będzie trzymało cię dokładnie w tym takim pomiędzy.
I to nie jest oskarżenie, to nie jest mówienie, że ktoś z was robi coś źle. To jest moje zaproszenie do odzyskania mocy. Bo jeśli szczęście rzeczywiście zależałoby od partnera, pracy albo, nie wiem, sytuacji, to bylibyśmy całkowicie bezbronni, zawsze zależni i zawsze reaktywni. A prawda jest taka, że szczęście nie jest nagrodą, to jest punkt wyjścia. To nie jest euforia, to nie jest ciągły uśmiech. To jest głęboki, cichy stan zgody na siebie i na chwilę obecną. Prawo rezonansu nie działa na zasadzie powiedz światu, czego chcesz, ale na zasadzie pokaż światu, kim jesteś. Świat nie słucha twoich słów, odpowiada na twój stan. I właśnie dlatego tak wiele osób afirmuje, wizualizuje, myśli pozytywnie, a jednocześnie żyje w napięciu, we frustracji, w poczuciu, że ciągle idzie coś nie tak. Bo pod spodem wciąż jest to przekonanie, że jeszcze nie mam prawa czuć się dobrze. Szczęście odkładane na później zawsze będzie w tej przyszłości. Relacje bardzo mocno to pokazują. Kiedy szczęście zależy od drugiego człowieka, to relacja zaczyna być ciężarem, nawet jeśli na początku wygląda jak spełnienie marzeń. Bo nikt nie jest w stanie unieść odpowiedzialności za czyjś stan wewnętrzny i nikt nie został do tego stworzony. Partner nie jest źródłem twojego spokoju, jest lustrem. Praca nie jest źródłem twojej wartości, jest lustrem. Nawet trudne sytuacje nie pojawiają się po to, żeby ci coś odebrać. One pokazują, gdzie wciąż oddajesz swoją moc na zewnątrz. Lustro nie ma siły decydowania, ono nie, decydy, nie decyduje, ono pokazuje. I w momencie, w którym przestajesz walczyć z tym, co jest, coś bardzo subtelnego się zmienia. Znika napięcie, znika wewnętrzny opór, znika to ciągłe, że powinno być inaczej. I nie dlatego, że wszystko nagle staje się idealne, tylko dlatego, że przestajesz stawiać szczęście jako warunek. Szczęście zaczyna się od ciebie. I to oznacza bardzo konkretną rzecz, że przestajesz odkładać życie na moment, w którym coś się wydarzy, że przestajesz negocjować ze światem. Jak dasz mi to, to ja będę spokojna. To jest moment, w którym wchodzisz w stan, a forma zaczyna się dostrajać, a nie odwrotnie. Ok? I to jest dokładnie to, o czym mówił Goddard, kiedy powtarzał: wejdź w uczucie spełnienia, a świat je dogoni. Nie dlatego, że świat jest, wiesz, magiczny, poprószony brokatem albo ma jakieś magiczne siły, tylko dlatego, że nie ma już z czym rezonować na poziomie braku.
Wiele osób boi się tej myśli, bo wydaje się, że jeśli przestaną czekać, to coś stracą. Jakby szczęście teraz miało odebrać im szansę na lepsze jutro. A jest dokładnie odwrotnie. Kiedy wewnętrznie się rozluźniasz, to świat zaczyna współpracować. Nie z takiego przymusu, ale po prostu z naturalnej zgodności, z naturalnego rezonansu. Yy, nie analizuj, nie poprawiaj siebie, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie jedno pytanie, tak bardzo spokojnie. Jak bym się czuł dziś, gdybym przestał czekać? Nie jutro, nie po zmianie, ale dziś. I nie szukaj odpowiedzi w głowie. Zauważ swoje ciało, swój oddech, miękkość, nie wiem, albo napięcie. Ten stan, nawet jeśli jest bardzo delikatny, jest dostępny już teraz. Nie po fakcie, nie po spełnieniu warunków. Szczęście nie jest czymś, co się zdobywa. Jest czymś, na co się pozwala. I kiedy to pozwolenie się pojawia, zmienia się wszystko. Sposób, w jaki mówisz, sposób, w jaki reagujesz i sposób, w jaki świat na ciebie odpowiada. Nie dlatego, że ty go kontrolujesz, ale że przestajesz z nim walczyć. Szczęście nie przychodzi z zewnątrz. Ono zawsze było w środku i czekało, aż przestaniesz odkładać je na później. Czy wiesz, że twoja obfitość jest zablokowana w twoim łonie? Większość kobiet nauczyła się być grzeczna, ładna, empatyczna, pomagać wszystkim, nie wychylać się, tłumić swoją seksualność. A tam, w łonie, w brzuchu, w miednicy kryje się nasza prawdziwa moc, energia i obfitość. Moja medytacja kundalini odblokowuje łono, budzi ciało i pozwala manifestować bogactwo i życie, którego naprawdę pragniesz. Kliknij link, który znajduje się w opisie tego podcastu i poczuj swoją moc. Wróć do swojej mocy. Manifestuj życie, którego pragniesz.